18. niedziela zwykła. Nieprzemijające skarby. Czytanie z Księgi Koheleta. Marność nad marnościami, powiada Kohelet, marność nad marnościami, wszystko marność. Jest nieraz człowiek, który w swej pracy odznacza się mądrością, wiedzą i dzielnością, a udział swój musi on oddać człowiekowi, który nie włożył w nią trudu. To także jest marność i wielkie zło. Cóż bowiem ma człowiek z wszelkiego swego trudu i z pracy ducha swego, której mozoli się pod słońcem? Bo wszystkie dni jego są cierpieniem i zajęcia jego utrapieniem. Nawet w nocy serce jego nie zazna spokoju. To także jest marność. Świat jest cudowny i piękny. Zachłystujemy się nim, gdy wyruszamy w dalekie podróże, czy wchodzimy do ukwieconego przydomowego ogródka. Cudowne jest wspólnotowe życie, gdzie miłość jest najważniejszym prawem. Jak dobrze obudzić się rano, skoro świt, zachłysnąć się pięknem porannej zorzy i śpiewać popularny przebój sprzed lat. Jak dobrze wstać, skoro świt, jutrzenki blask duszkiem pić, nim w górze tam skowronek zacznie tryl. Jak dobrze wcześnie wstać dla tych chwil, gdy nie ma wad. Wspaniały, piękny świat, jak dobrze wcześnie rano wstać. I tak piękno naszego świata i piękno naszego życia można wyliczać w nieskończoność. Pisarze i poeci zamknęli to piękno w nieprzeliczonych utworach. Jakby wbrew temu brzmią słowa biblijnego mędrca Koheleta. Marność nad marnościami, powiada Kohelet. Marność nad marnościami, wszystko marność. Imię Kohelet nie jest imieniem własnym, ale oznacza funkcję lub urząd mędrca przemawiającego na zebraniu. Autor tej księgi należał do mędrców, którzy zajmowali się zagadnieniami filozoficzno-religijnymi i nauczali sztuki życia. Zgodnie ze stosowaną w tamtych czasach fikcją literacką, autor tej księgi narratorem uczynił Salomona, słynącego z mądrości i bogactwa. Ten literacki zabieg ma podkreślić, że słowa te są tak ważne, te słowa są tak ważne, jakby wypowiadał je sam król Salomon, co uzmysławia nam, że będąc tak bogatym i tak mądrym, można doświadczać znikomości tego świata, marność nad marnościami. Jednak to nie pesymizm ma ostatnie zdanie w tej księdze, ale nadzieja i piękno.
Ale do tego jeszcze powrócę. Teraz popatrzmy na prawdziwą marność tego świata, po której zostaje otchłań zła i zhańbione imię. Zapewne wielu z nas pamięta marny koniec przywódcy Libii Muammara Kaddafiego. Okradając swój naród, stał się nieprzyzwoicie bogaty. Jego majątek szacowano na 100 miliardów dolarów. Mówiło się także, że miał dostęp do 150 ton złota w libijskim banku centralnym. Żył w niewyobrażalnym luksusie. Jego pałace kapały złotem, a jego luksusowo urządzona sypialnia w prywatnym samolocie budziła zdumienie. Był on bezwzględnym satrapą, dla którego życie ludzkie nie miało wartości. W czasie swej dyktatury pozbawił życia tysiące ludzi, a swoich rodaków zepchnął na skraj nędzy. W swym bezwstydnym i niemoralnym życiu przebrał miarę. Naród się zbuntował. Pamiętamy filmy ukazujące ostatnie chwile życia satrapy, który żył jak król, tyran. Wyciągnięto go jak szczura z rury kanalizacyjnej. Zmaltretowany, zakrwawiony, błagał o życie, a otrzymał strzał w głowę. Ten człowiek, pławiący się w luksusie, noszący się jak dumny król, teraz leżał jak skrwawiona szmata na libijskiej drodze. Ta scena może być niejako ilustracją do, w najgorszym znaczeniu biblijnych słów, marność nad marnościami. Jeszcze inny satrapa zza naszej wschodniej granicy, który uważał się za pana nad panami, nawet za pana życia, a niektórzy jego rodacy traktowali go niemal jak Boga. Stał się jednym z największych zbrodniarzy, którego znamy pod nazwiskiem Stalin. Na swoich rękach miał krew milionów niewinnych ludzi. Ten krwawy zbrodniarz 5 marca 1940 roku podpisał wyrok na polskich oficerów, których zamordowano w Katyniu. Historia zatoczyła koło nad tym mordercą. 13 lat później, 5 marca 1953 roku, w zasikanej pidżamie, z lękiem i nienawiścią w oczach, Stalin zmarł. Po wylewie konał 4 dni, a najbliżsi współpracownicy nie udzielili mu pomocy, spokojnie patrzyli na jego konanie. Ten koniec nie tylko przywołuje ostrzeżenie Koheleta, marność nad marnościami, ale mówi także o sprawiedliwości, która dotyka także najpotężniejszych władców, najbogatszych tego świata, po których zostaje beznadziejna ciemność i nicość. W obliczu tej sprawiedliwości marność może prowadzić na zatracenie albo także ku zbawieniu. Jeszajahu Leibowitz, jeden z najbardziej znanych współczesnych myślicieli izraelskich, tak napisał o księdze Koheleta. Jednakże w tej pełnej sceptycyzmu księdze co do jej rzeczy nie ma wątpliwości. Cała ta marna rzeczywistość istnieje w obliczu Boga. Bóg jest obecny w każdym wersecie zwoju. Ta obecność Boga nadaje inny sens rzeczywistości, którą mędrzec nazywa marnością nad marnościami. Prawdziwa marność to niedostrzeganie obecności Boga. Nie dostrzegli jej wspomniani wcześniej dwaj zbrodniarze. W dzisiejszym pięknym świecie jest wiele marności tylko dlatego, że dzisiejszy człowiek nie dostrzega często obecności Boga. Pisał o tym wiele lat wcześniej błogosławiony Michał Sopoćko, spowiednik świętej siostry Faustyny. Największym niebezpieczeństwem duchowym naszych czasów jest zeświecczenie dusz ludzkich. Nastrój laicyzmu wciska się dziś zewsząd do wszystkich mniej odpornych dusz. Nie atakuje on, jak dawne herezje poszczególnych dogmatów wiary, ale podkopuje cały nadprzyrodzony światopogląd, usiłując odebrać sens życiu wewnętrznemu, zbagatelizować je i usunąć poza nawias trosk współczesnego człowieka wszelkie pozaziemskie aspiracje i pragnienia. Żyjemy w dobie szalonego tempa techniki pod hasłem coraz to bardziej śmiałych zdobyczy ludzkiego umysłu. W gorączce wielkich miast, gdzie każdy nerw, każdy muskuł zmierza do pełniejszego wyżycia się i użycia. Ziemski raj ma wyrugować z duszy ludzkiej płonne rzekomo marzenia o pozaziemskich wartościach. Stąd płynie niechęć do religijnych książek, lęk przed kazaniami, płytkość zredukowanych do minimum religijnych praktyk przy głębokiej ignorancji zasad wiary, rozprzężenie etyki indywidualnej i rodzinnej oraz samolubnych instynktów użycia. W drugim czytaniu z listu świętego Pawła do Kolosan czytamy: Zadajcie więc śmierć temu, co jest przyziemne w waszych członkach, rozpuście, nieczystości, lubieżności, złej żądzy, chciwości, bo ona jest bałwochwalstwem. W Ewangelii na dzisiejszą niedzielę Chrystus w przypowieści uwrażliwia nas na to, abyśmy w rzeczywistości, która jest marnością, pamiętali o obecności Boga, co uchroni nas przed zmarnowaniem życia.
Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole i rozważał sam w sobie, co tu począć, nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł, tak zrobię, zburzę moje spichlerze i pobuduję większe i tam zgromadzę wszystko zboże i moje dobra. I powiem sobie, masz wielkie zasoby dóbr na długie lata złożone. Odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego, głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie, komu więc przypadnie to, coś przygotował? Tak się dzieje z każdym, kto skarby gromadzi dla ludzi, a nie jest bogaty przed Bogiem. Według logiki tej przypowieści najbogatsi są właśnie ci, którzy potrafią odkryć obecność Boga w swoim życiu. Jego miłość, która nam podpowiada, dziel się tą miłością z bliźnimi, a wtedy to, co przemija i wydaje się marnością, staje się wieczne i sięga nieba. Do słów Koheleta nawiązuje święty Jan Paweł II w liście do moich braci i sióstr, ludzi w podeszłym wieku. Młodość jak zorza poranna szybko przemija, powiada Kohelet. Biblia nie waha się mówić otwarcie, czasem nawet ze śmiałym realizmem, o nietrwałości życia i o nieubłaganym upływie czasu. Marność nad marnościami, marność nad marnościami, wszystko marność. Któż nie słyszał tego surowego napomnienia starożytnego mędrca? Najlepiej rozumiemy je my, ludzie starzy, nauczeni doświadczeniem. Mimo tego wolnego od złudzeń realizmu, Pismo Święte zachowuje bardzo pozytywną wizję wartości życia. Człowiek niezmiennie jest stworzony na obraz Boży, a każdy wiek ma swoje zalety i zadania.